Dzień dobry, witam wszystkich. Zbieramy się, widzę. Dzień dobry, dziękuję za wszystkie serduszka i truskaweczki od Asi Bani. Pozdrawiam Cię, Asiu, w Polsce. Pięknego dnia wszystkim, Ania. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry tych, którzy są blisko, moimi sąsiadami. I dzień dobry do wszystkich tych, którzy jesteście daleko. Dzisiaj szczególny dzień i jutro też szczególny dzień. Ja czuję pewnego rodzaju takie dziwne uczucie, może, może nawet podekscytowanie, dlatego że wiem, że, że Bóg chce bardzo obdarowywać. Dzisiaj Wigilia Zesłania Ducha Świętego, jutro święto Ducha Świętego, szczególny czas, który zazwyczaj chcemy celebrować już nie tylko samo święto, ale też Wigilię. Chcemy bardzo ten czas przeżywać. Mamy duże oczekiwania do tego czasu i Bóg chce te oczekiwania spełniać w naszym życiu. On bardzo chce, żeby to wszystko, czego, co, co jest pragnieniem naszego serca, On to wszystko chce zaspokoić. Powiem wam, że jak wiecie, ja jestem na tych drogach i ja wyszłam na te drogi życia z Bogiem trzydzieści lat temu. Ja wiem, na czym polega wytrwałość i długofalowość życia z Bogiem i doświadczam tego i wiem, że nie jest to wszystko, mm, że wiem, że to też nie jest wszystko łatwe. Asia Bania, kochana jesteś, truskaweczko. <laughs> Ale też jestem osobą, która ma doświadczenie ducha, tego, że on przychodzi, że, że dotyka, że dotyka głęboko, przemienia życie, zmienia atmosferę we mnie, zmienia moje życie, że podnosi, uzdrawia, że dodaje sił, że robi te wszystkie rzeczy. Robi te wszystkie rzeczy, bo, bo Duch Boży to nie pokarm i ciało, ale Duch Boży to miłość, pokój, to jest radość, to jest przemiana myślenia. Duch Boży, kiedy przychodzi, to my wszyscy zaczynamy słyszeć, co mówi Bóg Ojciec. Dzieją się proroctwa, padają słowa, które chce mówić Bóg Ojciec do nas w tym czasie.
I chcę, chcę, żebyście nastroili swoje serca od rana, oczekiwali. My dzisiaj o dziewiętnastej w Saint Albans w kościele mamy Wigilię Zesłania Ducha Świętego. Będziemy modlić się i prosić Go, żeby On przychodził i kładł się na nas, żeby On wylewał się na nas, żeby robił te wszystkie rzeczy, które zaplanował względem nas, a to, co na pewno zaplanował Duch Święty i to, co On chce czynić, to On chce przejść pośród nas. On chce unosić się nad nami po to, żeby miłością nas obdarzać. Żeby ta miłość na tyle ułagodziła nasze serca, byśmy chcieli zwrócić się do Boga i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Chcę wam powiedzieć, że Duch Święty może naprawdę bardzo dużo zmienić. Ja wiem, że przy tych wszystkich momentach, kiedy my, kiedy my czynimy Jemu święto, czy czynimy święto, ponieważ Kościół ustanowił takie święto, czy my czynimy święto po prostu otwierając drzwi spotkania, otwierając drzwi naszego serca i zapraszamy Go do naszego serca, to On to wszystko przynosi. On przynosi miłość, przynosi radość, przynosi pokój, cierpliwość, łagodność, uprzejmość, opanowanie i dobro. On to wszystko przynosi. On chce to podtrzymywać. On chce być tym, który te rzeczy podtrzymuje w nas. Tak naprawdę w życiu z Bogiem, taka refleksja dzisiaj rano, to, to jest taka we mnie, że my się tego musimy nauczyć. Nauczyć się otwierać drzwi, otwierać na Boga, wychodzić do Niego, chcieć tego Boga i On będzie zmieniał w naszym życiu wszystko. Tylko tyle. To jest tylko tyle. Kiedy my jesteśmy pełni złości, nie, nie, jakby nie umiemy pewnych rzeczy zagarnąć, to tylko dlatego, że, że gubimy tego Ducha Świętego, że gdzieś go jesteśmy w stanie wtedy spłoszyć. Duch Boży chce, żebyśmy stawali się ludźmi, którzy tę atmosferę Jego, czyli to pełną miłości, radości, pokoju, cierpliwości, łagodności, uprzejmości, dobra, żebyśmy tę atmosferę nieśli. Czasami są takie sytuacje, że ludzie siedzą w rozpaczy, że, że są okoliczności jakieś trudne i wchodzi jakaś osoba, powie jedno zdanie, powie dwa zdania, zmienia się absolutnie atmosfera, ponieważ zmieniają się, a okoliczności, zobaczcie, nie zmieniły się. Ale ta osoba przychodzi i słyszy i mówi to, co chce do nas Ojciec powiedzieć i to czyni w nas Duch Boży. I dzisiaj ja mam wielkie oczekiwania, że ludzie znajdą pokój, że, że złożą się w Bogu, że na nowo podejmą pewne czyny, że na nowo podejmą pewne kroki w swoim życiu. Bóg chce przynosić ten pokój i chce uczynić nas tymi nośnikami życia, nośnikami pokoju. Czy ktoś z was pretenduje do takiej roli w świecie? Czy pretendujecie do roli, żeby być Żeby być tymi, którzy niosą do, do ludzi życie, którzy są nauczycielami tego, że jak żył Jezus, nauczycielami tego, że jest Bóg Ojciec. Czy chcecie być nauczycielami miłości w świecie? Myślę sobie o tym, że nasze wyobrażenie, czy moje wyobrażenie było zawsze mylne, wiecie, bo mi się wydawało, że człowiek, który żyje z Bogiem, on nigdy jakby pewnych problemów nie doświadcza, on zawsze daje radę, on jest pełen sił, ale to, co ja wiem dzisiaj, po tych trzydziestu latach, od tego mojego pierwszego dotknięcia Duchem Bożym, to wiem na pewno jedną rzecz, że w życiu burze i fale, one się przelewają nad nami, że jest ich mnóstwo, ale że ja jestem w stanie żyć, ja jestem w stanie żyć, ponieważ ten, jeżeli odwołuję się do Ducha, to On daje mi siły ponad wszystko. Jan Paweł drugi mówił o tym, że mamy być tymi, którzy tworzą cywilizację miłości, którzy zapierają się, jeżeli chodzi o egoizm, nie chcą być egocentryczni, egoistyczni, ale chcą być pełni miłości. Chcą być też tymi, którzy uczą innych miłości. To jest działanie Ducha Bożego w świecie. Cała reszta, cała reszta to uczniostwa. Bo nie wiem, czy rozumiecie jakby ten tryb, który dzieje się w życiu z Panem Bogiem, że pierwszym krokiem, pierwszym krokiem jest to, że Duch Święty przychodzi, na, napełnia cię, dotyka cię, sprawia, że ty widzisz swoje grzechy, sprawia, że chcesz zmian i te zmiany w swoim życiu podejmujesz. I to czyni Duch Święty, a potem cię prowadzi do Jezusa, który cię uzdrawia, który czyni cię uczniem, który pokazuje ci, jaki jest Ojciec, który przekonuje cię o tym wszystkim. I potem Jezus, który jest drogą, prawdą i życiem, przez Niego dochodzisz do pełnego miłości Boga Ojca. I to jest ta trasa. I to jest ta trasa. I czasami jest tak, że my w tej trasie się gubimy, że nie umiemy stać się uczniami, nie chcemy się uczyć, więc jeszcze raz potrzebujemy zawracać się do Ducha Świętego. Jeszcze raz potrzebujemy, by On dotknął naszego życia. Jeszcze raz, żeby pokazał grzechy. Jeszcze raz, żeby sprawił, że chcemy i podejmujemy działania po to, żeby wejść na drogę uczniostwa, żeby stać się tymi, którzy idą za Chrystusem, uczą się, jak postępować, jak robić, po to, żeby doświadczyć tej przeogromnej miłości Boga Ojca. Słuchajcie, no nie, nie da się tych elementów pominąć. Większość ludzi chce zatrzymać się na Duchu Świętym, chce zatrzymać się na tym, że chce dostawać miłość, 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 ale On nas pcha dalej. Mówi, idź do Jezusa, który jest drogą, prawdą i życiem, bo On cię zaprowadzi do źródła miłości, którym ja, Duch Święty, jestem. On cię doprowadzi do miejsca, w którym ja Ja jakby ja, ja, ja tę miłość przynoszę, bo ja przynoszę tę miłość od Boga Ojca. Więc chcę was zapraszać do tego, żeby czynić tę cywilizację miłości wokół siebie, żeby, żeby dać się dotknąć Duchowi Świętemu, ale też wejść na drogi uczniostwa, żeby dzisiaj to odnowić, żeby dzisiaj na nowo zaczerpnąć po to, żeby stać się uczniem. Ja bym powiedziała, że, że samo ciągłe na, y, zatrzymywanie się na sobie Duchu, Duchem Świętym, jakby, nie wiem jak to powiedzieć, nie czyni rozwoju, tak? Że On jest, że On nas ogarnia. Ja pamiętam ten, ten pierwszy okres w moim życiu, kiedy Duch Święty przychodził i przychodził i obdarzał mnie i wylewał i czynił te wszystkie rzeczy, ale potem wprowadził mnie na drogę Jezusa. Jezus prowadził mnie tyle lat po to, żebym ja mogła doświadczyć miłości Boga Ojca i już czerpać bezpośrednio, będąc, będąc, chciałam powiedzieć, synem Boga, będąc córką Boga. Czy chcecie? Czy chcecie wchodzić na te drogi też dojrzałości? Po to jest to święto, żeby to odnawiać w nas, odnawiać chęci, byśmy szybowali wysoko jak orły. I dzisiaj jest taki dzień, że Bóg chce odnowić dla tych z nas, którzy już na tej drodze jesteśmy, że chce dać nowe siły do tego, byśmy byli uczniami, byśmy stawali się tymi, którzy się uczą, uczą, uczą od Jezusa, sposobu myślenia, patrzenia, rozumienia, kim jest Bóg Ojciec. A dla tych, którzy jeszcze nie mają doświadczenia, nie mają tego pomazania Ducha Świętego, tego maźnięcia Jego miłością sobie, to właśnie Bóg chce dawać to, to wszystko. Duch Święty chce doładowywać, tak? On chce, słuchajcie, dawać, ale On też chce nas wprowadzać na drogi uczniostwa. Więc ja do nas wszystkich, którzy już na tej drodze jesteśmy, którzy chcemy być, mamy się uczyć, uczyć, uczyć. I wiecie co? Nie jest to wszystko łatwe, ale Duch Święty z nami jest i On dzisiaj nam to przypomni. On dzisiaj przypomni tobie i mi, że jest, że daje siły, że podnosi, że chce prowadzić, że chce sprawiać to, tak? Jezus będzie nas uczył, On będzie nas trenował, On będzie nas zawracał, Duch Święty będzie nam w tym towarzyszył, ponieważ wszystko prowadzi do Ojca, do tego, który jest źródłem miłości, źródłem zaopatrzenia, źródłem błogosławieństwa, źródłem życia, źródłem źródeł. Tak? Dzisiaj taki dzień. Bardzo bym chciała was zachęcić, byście mobilizowali się, wsiadali w auta. Jeżeli jest gdzieś spotkanie, wsiadaj w auto i jedź, nie? Jeżeli tylko jest taka możliwość, nie? Jeżeli jest to w twoim zasięgu, szukaj, nieważne gdzie, jaka wspólnota, może gdzieś w pobliżu. Jeżeli nie macie takiej możliwości, to przyjdźcie online do nas. U nas spotkanie będzie online.
Ja nie wiem, ja to nie lubię online różnych spotkań, nie? Tam można jakieś treści posłuchać, ale ta atmosfera, która jest ducha, to, to po prostu jest no tak ważne, tak istotne, tak, tak cudowne, tak zmieniające atmosferę. Ja pamiętam, że po moim pierwszym dotknięciem Ducha Świętego ja, ja wyszłam z kaplicy akademickiej w Białymstoku w kościele Świętego Rocha, bo tam miałam pierwsze doświadczenie ducha, takie bardzo silne dla mnie. Ja po prostu ledwo do domu wróciłam, nie? Ja miałam wrażenie, że po prostu, że, że nie wiem, że jestem taka wymłócona nim, nie? I z jednej strony było to zmęczenie, po prostu padłam jak czyżyk i zasnęłam, ale z drugiej strony było to cudowne uczucie, że to się po prostu stało. Więc słuchajcie, chcę was wprowadzać na te drogi Duch Święty. On chce dzisiaj na nowo zaognić to pragnienie, tak? I nie ma znaczenia, czy jest zespół uwielbienia, czy, czy są różne rzeczy. Jeżeli jesteście w jakimś miejscu, w kilka osób, też możecie się po prostu w trzy osoby spotkać i mówić: Duchu Święty, przyjdź, przyjdź. Ty, który dajesz taką obietnicę, odnawiaj siły, podnoś nas, tak? Wprowadzaj na drogi Jezusa. Dla tych wszystkich, którzy nie mieli doświadczenia Boga, nigdy nie mieli tego pomazania, dzisiaj to pomazanie będzie, ale dla was wszystkich, którzy już mieliście to doświadczenie, dzisiaj będzie odnowienie sił, będzie podniesienie, będzie, będzie zachęta, będzie poprowadzenie. Bóg chce nas podtrzymywać. To nie jest tak, że On nas nagle dotknie i wypuszcza i mówi radź sobie sam. On jest cały czas. I dzisiaj od rana chcę o tym mówić, dlatego że, że jest ważne, jak przeżyjesz też ten dzień, bo jeżeli, jeżeli pójdziesz, nie wiem, narobisz się, zaabsorbujesz się dzisiaj rzeczami nieistotnymi, to wieczorem będzie ci ciężko w tę atmosferę wejść. W to wołanie do Ducha Świętego będzie ciężko wejść. Więc chcę was zachęcać do tego, żebyście, żebyście naprawdę przed spotkaniem odpoczęli, żebyście mieli czas takiego relaksu, takiego odetchnięcia, takiego uspokojenia myśli, żeby, żeby spotkać Jego. To tak jak idziesz na randkę, tak? I, i, i przygotowujesz się, i starasz się, i, i nie lecisz y, tak ad hoc na to spotkanie, ale starasz się przygotować. Tak samo, e, tak samo my mamy się dzisiaj to na to spotkanie przygotować. Nie, nie planuj sobie mnóstwa zajęć dzisiaj. Proszę, proszę was, nie róbcie tego. Przeżyjcie spokojnie tę sobotę. Trudno, może pewne rzeczy będą niezrobione, ale spotkasz Jego, pójdziesz do Niego, nie?
Zachęcam Was bardzo serdecznie, żeby przyjechać do kościoła do nas, do Saint Albans trochę wcześniej, nie w ostatniej chwili, ale trochę wcześniej, uklęknąć, przywitać Jezusa, tak? Wyciszyć się w tej atmosferze kościoła. Po to powiedzieć, że jestem gotowa na spotkanie z Tobą, chcę tego spotkania z Tobą. Nie wiem, jak mogę to bardziej jakby zapalić w Was, albo jak bardziej uspokoić, ale wiem na pewno to, że, że Duch Boży chce nas uczynić tymi, którzy będą nieśli atmosferę tę, którzy będą tą atmosferę nieść do każdej osoby, którą spotkają, którzy będziemy nauczycielami, którzy będziemy uczyli, jak żyć, którzy będziemy pokazywać ścieżki, będziemy prorokami, którzy będą słyszeć, co mówi Ojciec i będziemy robić tylko to, co mówi Ojciec. Będziemy słyszeć, co mówi Bóg Ojciec i będziemy mówić to, co mówi Bóg Ojciec. Będziemy wsłuchiwać się Jego głos i będziemy wiedzieli, co On, jaką myśl, jakiej osobie chce przekazać i, i namaszczenie prorockie przestanie być jakby problematyczne. Słyszenie Boga przestanie być problematyczne. Zapraszam Was serdecznie, nie zgubcie tego dnia, nie pomińcie tej historii, nie pozwólcie, by Was świat wciągnął w cokolwiek dzisiaj, w cokolwiek. Jest już, szykujemy się do Wigilii, tak? A jutro mamy świętowanie i Duch Święty chce się wylewać, chce się wylewać. Chce nas podnieść, chce, żebyśmy szybowali. Co wy na to? A ja na to jak na lato. Chciałabym umieć przekazać wam, opisać tą atmosferę, która dzieje się w sercu, przez to, że Duch Święty przyszedł do mojego y, życia. Nie? Że to tak wiele zmieniło w moim życiu, że to, to poszło tak długofalowo, że, że ten ogień się zapalił i on do dzisiaj nie zgasł we mnie. Ponieważ Duch Święty, kiedy zapala w nas, to ten duch, to ten ogień w nas nie gaśnie, nie? Więc nastroj, nastrojcie, nastrójcie, nastrajajcie swoje serca, tak? Patrzcie w niebo, czekajcie, szykujcie się, bądźcie wypoczęci. Nie pozwólcie, by cokolwiek was zmęczyło dzisiaj. Bądźcie wypoczęci.
Tak, ustawienie całego dnia pod to, co ważne. Będę czekać na Ciebie, Duchu Święty. Izunia, pozdrawiam Cię, czekaj. Zapraszam Was wszystkich do uczestniczenia w naszym spotkaniu, nie do oglądania, nie do słuchania, ale do tego, by uczestniczyć w tym spotkaniu. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Postawcie laptop, usiądźcie, zamknijcie drzwi, nie pozwólcie, by cokolwiek wchodziło i zaangażujcie się w te spotkanie, w to, że chcecie, że to będzie dla Was ważny i święty czas spotkania z Bogiem. Zróbcie to dzisiaj. Taka wskazówka. Więc co? Nie życzę Wam dobrego dnia, ale życzę Wam obfitości Ducha Świętego, obfitości takiego spotkania. Wpadnijcie w ramiona Ducha Świętego. Wpadnijcie dzisiaj w Jego ramiona. Wtulcie się gorąco. Niech to się dzieje. Macham do Was. Macham. Coś nie piszecie, że aż tak bardzo, że chcecie. Asia Janicka, a ja jestem na tak. Dobrego dnia. Pa, kochani, trzymajcie się. Widzimy się wieczorem. Przyjdźcie trochę wcześniej. Z Panem Bogiem. Pa.